Już Was zapraszam do subskrybowania tego kanału. Identyfikator podmiotu S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Pod kątem dowodów aktywności S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć należy monitorować ruch internetowy i kanały egzekwowania praw na całym świecie, a w szczególności w przypadku prześladowań lub zgłoszeń anomalii dotyczących rodzin z małymi dziećmi. W przypadku podejrzenia, że wydarzenie Białej Nocy jest w toku, najbliższa mobilna formacja operacyjna desygnacji zabezpieczenia ma zostać przesła- wysłana w celu podjęcia próby zabezpieczenia S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć. Obowiązują standardowe protokoły pierwszego kontaktu humanoidalnego P D P osiem. <clears throat> Przekazy medialne dotyczące zgonów rodzin przypisywanych S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć mają być stłumione lub fałszywe, lub te zgony wyglądają na niena-, nienormalne, na nienormalne morderstwa związane z wtargnięciem do domu. Dowody kryminalistyczne i S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć A i instancje zabrane przez agencje niezwiązane z fundacją mają zostać skonfiskowane, a świadkom muszą zostać podane środki amnezyjne. Opis. S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć jest obecnie uważany za pojedynczego, wyjątkowo długie, długo żyjącego byta humanoidalnego o niezwie-, nieznanym pochodzeniu. Ocalali z wydarzenia Białej Nocy zazwyczaj opisują S C P czterysta sześćdziesiąt sześć jako bardzo wysokiego, między dwa metry a d-, a dwa metry trzy, trzy, y, dwa metry trzydzieści starszego mężczyznę europejskiego pochodzenia o wyjątkowo wycieńczonym wyglądzie. Byt ten zawsze pojawia się zupełnie nagi, nawet gdy obserwowany jest na zewnątrz przy mroźnej pogodzie. Chociaż charakter i zakres jego anomalnych zdolności pozostaje nieza-, niepewny, S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć wydaje się być zdolny do natychmiastowego lub prawie natychmiastowego podróżowania do dowolnego miejsca na Ziemi na północ od cztery, od cztery, czterdziestu szerokości geograficznej północnej, a być może także do, do dowolnego miejsca na Ziemi. Aktywności S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć występuje wyłącznie w okresie dwunastu kolejnych nocy każdego roku. Od nocy z dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego grudnia do pierwszego Do, do pierwszego i drugiego stycznia. Okres ten jest znany jako faza aktywna S C P czterysta sześćdziesiąt sześć. Podczas tej fazy, czyli tak zwanej wydarzenie, wydarzenia Białej Nocy, S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć pojawi się w mieszkaniach i na, w jednym lub wielu miejscach na północ od, od czter-, o, na północ od czterdziestu szerokości geograficznej północnej. We wszystkich znanych świętach wydarzenia Białej Nocy mieszkania te mają następujące wspólne cechy. Odizolowanie, wy, wy, odni-, odizolowanie wiejskie położenie. Dom dla rodziny z co najmniej jednym dzieckiem poniżej ośmie-, ósmego roku życia. I położone są na obszarze pokrywa, pokrywą śnieżną trwającą przez cały czas trwania świąt. Wydarzenia Białej Nocy składa się z następujących ogólnych wydarzeń. Noc od pierwszej do siódmej. Dzieci zgłaszają, że widzą S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć w pobliżu mieszkania swojej rodziny. I to to zazwyczaj będzie obserwować mieszkanie z pobliskich odległości, na przykład za pobliskiego pola lub za krawędzi sąsiedniego lasu. W niektórych przypadkach dzieci będą s-, zgłaszać budzenie się w nocy, aby zobaczyć S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć obserwującego ich, jak śpią. Noc od jeden do, od ośmiu do jedenastu. Członkowie rodziny, w tym rodzice, będą zgłaszać odgłosy kroków dochodzące z dachu lub strychu. Bardzo nieprzyjemny zapach będzie również często zauwa- zauważany wewnątrz mieszkania. Nie zostanie znaleziona żadna przyczyna tych zjawisk. W rezultacie rodzice często zaczynają podejrzewać, że ich rodzina jest prześladowana, a nawet ich mieszkanie może być nawiedzone. Noc dwunasta. W ciągu nocy odbędzie się jeden z dwóch scenariuszy. Pierwszy i najbardziej powszechny jest taki, że S C P, S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć zabije wszystkich członków rodziny z wyjątkiem jednego dziecka poniżej ósmego roku życia, które uprowadzi. Które uprowadzi. S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć wyrządzi ob-, obezwładniające obrażenia członkom rodziny podczas snu, a następnie zapędzi ich do jednego pokoju w mieszkaniu, gdzie za, za, przy, przystąpią, przystąpi do zabierania ich na oczach. Me-, metoda zabie-, zabijania różni, różni się w zależności od wydarzenia i zazwyczaj będzie pro-, poprzed-, poprzedzona jakąś formą tortur, przed którą wyda-, wydaje się słyszeć celom ra-, <clears throat> rytualnym. Zobacz dziennik wydarzenia Białej Nocy poniżej. W drugim scenariuszu, który wystąpił w około piętnastu procentach znanych wydarzeń Białej Nocy, S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć nie wyrządzi krzywdy rodzinie. Członkowie rodziny będą zgłaszać słyszenie kroków w nocy w swoim mieszkaniu, choć nie zostaną znalezione żadne oznaki włamania. Rano dzieci odkryją prezenty u stóp swoich łóżek. Będą, będą się składały z zabawek wykonanych w brutalny sposób ze szczątków ludzkich dzieci. Zobacz dzienniki i instancji S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć A poniżej. Kryteria, według których S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć określa wynik wydarzenia Białej Nocy, są nieznane, jeśli takie istnieją. Lokalizacja nieznana, wiejska Chor-, nieznana, wiejska Chorwacja. Około tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty ósmy. Niepotwierdzone. Cała rodzina została zabita, z wyjątkiem jednego dziecka, wiek, wiek nieznany, które zostało uprowadzone, chociaż w odnalezionych dokumentach nie ma szczególnych informacji na temat tego zdarzenia. Zauważono, że zabójstwa te miały silne po-, pogańskie podłoże, a członkowie rodziny musieli bardzo cierpieć przed śmiercią. Arcybiskup, który nadzorował śledztwo, napisał, że uważa, iż rodzina została zabita w ramach demonicznego rytuału. Nieznana wioska, ziemia Ruptera, obecnie Ontario, Kanada. tysiąc sześćset, tysiąc sześćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Niepotwierdzone. Zginęła cała rodzina z wyjątkiem dwojga dzieci, z których jedno zostało uprowadzone, a jedno, kobieta wiek nieznany, uciekło w czasie zabójstwa i mogło dotrzeć do pobliskiej wioski. Powiedziała, w, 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 powiedziała, wi, powiedziała władzom, że w nocy do mieszkania jej rodziny włamał się nagi mężczyzna i przystąpił do, do ich torturowania. Dokładna metoda nie jest określona w odzyskanych dokument, dokumenta, dokumentach. W trakcie śledztwa ciała członków rodziny zostały znalezione w ich mieszkaniu, wiszące na, do góry nogami od sufitu. Wszystkie zostały zamaskowane. Eichstätt, Niemcy, tysiąc dziewięćset trzynasty. Zginęła cała rodzina, z wyjątkiem najmłodszego dziecka, mężczyzna, wiek trzy lata, który został uprowadzony. Ciała rodziców i pamiątki innych dzieci znaleziono w stajni przylegającej do ich mieszkania. Zostały one skrę-, skrępowane przez, skrępowane przez noże, widły i inne ostre narzędzia.
Prze, przeforsowane przez dłonie do, i do ścian stajni, po czym us, usunięto im języki, co doprowadziło do krwotoku i śmierci. Krew członków rodziny została następnie użyta do namalowania na skórach, na skórach mułów, kóz i, i dawnych krów obecnych w stajni. Same zwierzęta nie zostały okaleczone. Skomplikowanych wzorów i o nieznanym znaczeniu. Sądzi, sędzi powiedzieli władzom, że w tygodniu poprzedzającym sąsiedzi powiedzieli władzom, że w po, tygodniu poprzedzającym zabójstwo, za, zabójstwo ojciec rodziny wspomniał o znalezieniu śladów w śniegu wokół mieszkania rodziny, które, jak się okazało, zostały wykonane gołymi ludzkimi stopami. Pols, Związek Radziecki, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok. Cała rodzina została zabita, z wyjątkiem najmłodszego dziecka, mężczyzna wiek cztery lata, które zostało uprowadzone. Ciała rodziców i jeszcze jednego i jeszcze jednego dziecka zostały znalezione w salonie ich domu. Były one skrępowane, a ich stopy przez dłuższy, dłuższy czas trzymały się nad płomień, płomieniami w kominku kalucyjny, kalcujących tkanki stóp i odsłaniających kości. Następnie ich głowy zostały zmiażdż- zmiażdżone nieznanym ciężkim narzędziem. Na każdy z, z ciał znaleziono setki śladów ugryzień, prawdopodobnie znanych zadanych poś- pośmiertnie. Gałęzie wycięte z, z łodył, z jodły, jodły na zewnątrz domu również zostały umieszczone nad ciałami w nieznanym celu. Skundensszławn, Norwegia, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Cała rodzina została zabita, z wyjątkiem drugiego najmłodszego dziecka, kobieta pięć lat, które zostało uprowadzone. Każde z nich miało co, naj, miało co najmniej jedną kończynę obser- obserwowaną brutalną siłą, a następnie do, dokładnie trzydzieści dziewięć razy dźgnięte nieznanym ostrym narzędziem, prawdopodobnie kawałkami kości z jednej z usuniętych kończyn, co spowodowało masową utratę krwi i śmierć. Następnie członkowie rodziny zostały, zostali wypatroszeni, a ich jelita cienkie i grube usunięte i pocięte na kawałki o długości trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów, które zostały ułożone w, w promieniujące linie wokół ciała. Obchody z jelit, odchody z jelit zostały wykorzystane do oznaczenia symboli o nieznanych, nieznanym znaczeniu na ścianach piwnicy.
Egilsstaðir, Islandia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Cała rodzina została zabita z wyjątkiem najmłodszego dziecka, kobieta cztery lata, które zostało uprowadzone. Ciała rodziców i siedmiorga innych dzieci zostały znalezione wewnątrz ich domu. Wszystkie miały przed, przed śmiercią usunięte duże kawałki skóry z pleców, szyi, szyi i, i pachwiny. Stwierdzono, że usunięta skóra została częściowo zużyta. Zostały one następnie zabite poprzez przez ścię-, ścięcie głowy piłą, która znalezio-, należała do rodziny. Po śmierci ciała członków rodziny zostały przeniesione bez, bez głów do ich pokoi i umieszczone na łóżkach. Każdy z usuniętymi, usuniętych głów umieszczono również na pozycji pionowej, na stopniu schodów prowadzących z pierwszego do drugiego piętra z głowami rodziców na dwóch górnych stopniach i głowami dzieci na dolnych stopniach w malejącej kolejności, malejącej kolejności wiekowej. Odkrycie. Odkrycie. Istnienie i bieżąca aktywność S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć została po raz pierwszy wykryte w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po, przy, <clears throat> poprzez nowo wydrożony przez Fundację program Anomalous Signatures Recognition Program, który to w nocy z pierwszego do drugiego stycznia na całej półkuli północnej zatwierdzono kilka bardzo podobnych incydentów wtargnięć do, na, na domów, na domów, w wyniku których zaginęły rodziny. Szeroko rozległe badania w archiwalny, archiwach cywilnych i archiwach organów ściągania na całym świecie w, w końcu odkryły dowody prawdopodobnych wydarzeń Białej Nocy, które miały miejsce prawie co roku, sięgając końca <clears throat> osiemnastego wieku, średnio trzy przecinek jeden znanych wydarzeń rocznie. Znaleziono również liczne dokumenty historyczne, które zdają się opisywać działalność S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, które miała miejsce przed tym opisywać działalność okresem, w których przypadkach już w drugim wieku naszej ery w Europie i Rosji, a w pierwszym wieku przed naszą erą w Skandynawii. Odciski palców należące do tej samej istoty humanoidalnej zostały odkryte w miejscach wszystkich badań, badanych przez Fundację Wydarzeń Białej Nocy, które zostały dopisywa-, dopisowane Do częściowych odcisków palców znalezionych w zaschniętej krwi na odzyskanej S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć instancji z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Odciski palców posiadających cechy, które nie występują u ludzi, pa-, patrz zdjęcie. Białe, podobne do ludzkich włosy znaleziono również na mi-, w miejscach, w których doszło do kilku wydarzeń Białej Nocy, choć nie udało się wydobyć żadnego D N A, ani ludzkiego, ani żadnego innego. Dodatek cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć zero jeden dnia drugiego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku w rezydy-, rezydencji rodziny Hochnach na Alasce po zakończeniu wydarzeń Białej Nocy odkry-, odkryto kilka instancji S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć A. Wśród tych instancji była S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć A zero dziewięć zero dziewięć dziewięć sześćset sześćdziesiąt, która składała się z prostej, naturalnej wielkości lalki wykonanej z wycię-, wycieńczonego, wycieńczonego ciała dziecka płci żeńskiej, do której wprowadzono następujące zmiany. Sukienka wykonana z różnych kawałków brudnej i przebarwionej odzieży została od-, wyszyta wokół ciała w kilku miejscach w skórę ciała. Usta zostały zaszyte nićmi wykonanymi z ludzkich ścięgien, a usta pomalowane na czerwono roztworem składającym się głównie z ludzkiej krwi. Paznokcie innego dziecka zostały przyklejone do paznokci ciała b-, żywicą sosnową. Zostały one pomalowane na czerwono w tym samym roztworem ludzkiej krwi. Brakowało trzech palców, palców ciała. Cała skóra bez, o, cała skóra głowy została usunięta z głowy, a skóra głów-, głowy innego dziecka z długimi blond włosami przyszyta na jej miejscu. Włosy zostały związane w dwa warkocze. Oba oczy zostały usunięte, a dwa duże, okrągłe kamyki, w których z-, o-, ostro, ostrożnie namalowano oczy, zostały umieszczone w pustych oczodołach. Po zbadaniu przez rodzinę okazało się, że dziecko, z którego zrobiono lalkę, nadal, ży- nadal żyło, choć było nieprzytomne. Powiadomiono władzę, a dziecko zostało prze- przewiezione helikopterem do szpitala rejonowego Bartlett na Alasce, przez, prze, gdzie przeżyło osiemnaście godzin. Wysłano dwóch agentów fundacji, którzy przeprowadzili wywiad na ten temat. Zobacz dziennik przesłuchania po, poniżej. Po śmierci ofiary jej ciało zostało skonfiskowane przez agentów, a wszystkim świadkom podano środki amnezyjne, zgodnie ze standardową procedurą.
Testy D N A wykazały, że osoba, której ciało zostało zabrane, była siedmioletnim Ektira Murzjowa. Została ofiarą uprowadzenia S C P czterysta sześćdziesiąt sześć, zabrana z rezydencji jej rodziny w Dum-, Dąbowce w Rosji dnia drugiego stycznia, drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Autopsja zwłok wykaz-, wykazała, że w ciągu dwóch lat od uprowadzenia była poważnie niedożywiona, co spowodowało znaczne zahamowanie rozwoju. Waga wynosiła tylko piętnaście kilogramów, a wzrost tylko dziewięćdziesiąt centymetrów. Na skórze pojawiły się liczne blizny i oparzenia, a także dwa złamane, złamania kości, lewa, lewa piszczelowa i lewa wrzodowa, które nie zostały zarejestrowane i nie z-, z-, zagoni-, zagoiły się prawidłowo. Ręce były mocno napięte. Przyczyną śmierci była niewydolność w-, wielonarządowa wynikająca z ciężko, ciężkiego, utrzymującego się niedożywienia. Przypisy. Analiza odzyskanych zdjęć policyjnych wykazała, że rozmiar, kształt i konfiguracja zębów S C P cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć nie odpowi-, od-, odpowiadają rozmiarom, kształtowi i konfiguracji zębów człowieka lub jakiegokolwiek znanego zwierzęcia. dwa. Znany również jako A S R P. Program ten o-, oznaczał pierwsze za-, zastosowanie przez Fundację algorytmów jako środka wykrywania anomalnych zjawisk. trzy. Nagrania z, z tego przesłuchania są obecnie badane przez Departament Lingwistyki, ponieważ okazało się, że język, którym posługiwał się podmiot, nie odpowiada żadnemu znanemu językowi, żywemu ani martwemu. Wcześniej, wcześniej, wczesne wzmianki wykazują, że może on być związany z językiem przedprotogermańskim.